Tematem naszego spotkania jest Digital Disruption Innovation. Ostatnio dostało mi się za nadmierne użycie języka angielskiego w moim nagraniu. Dziś niestety będzie jeszcze gorzej. Mam nadzieję, że mi jednak wybaczysz, zważywszy na temat dzisiejszego nagrania i poziom trudności w przetłumaczeniu go na język polski. Jedyną pewną na świecie rzeczą jest zmiana. Już w piątym wieku przed naszą erą filozof Heraklit z Efezu otwarcie mówił, że wszystko płynie i wszystko wokół nas podlega zmianom. Nierozsądnym oraz niezasadnym jest zakładać stałość czynników otaczającego nas świata. W ostatnich latach dużo mówimy o czarnych łabędziach i świecie VUCA, godząc się poniekąd na nieprzewidywalność kierunków oraz szybkość zmieniającego się otoczenia. Przyjrzyjmy się szybko tym dwóm popularnym konceptom. Teoria czarnych łabędzi, ogłoszona w dwa tysiące pierwszym roku przez amerykańskiego matematyka i statystyka Nassim Taleba, opisuje zjawisko, które pojawia się niezwykle rzadko, mając ogromny wpływ na społeczności i które zwykle po fakcie jest doskonale racjonalizowane. Sam termin czarny łabędź odwołuje się do rzadkiego zjawiska w naturze, które reprezentuje właśnie czarny łabędź. Ponieważ z racji swej natury to zjawisko jest nieprzewidywalne, nie możemy się do niego przygotować na bazie dostępnych metod i doświadczeń. Wtedy to zasady gry zmieniają się natychmiast. Z kolei VUCA jest akronimem po raz pierwszy zastosowanym w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w odniesieniu do teorii przywództwa Warrena Bennisa i Barta Nanusa w celu opisania refleksji nad zmiennością, niepewnością, złożonością i niejednoznacznością ogólnych warunków i sytuacji. Uczelnia wojskowa United States Army wprowadziła koncepcję VUCA, aby opisać bardziej niestabilny, niepewny, złożony i niejednoznaczny świat postrzegany jako wynik końca zimnej wojny, gdy jasny podział na wrogów i przyjaciół zatarł się bezpowrotnie. Termin ten zyskał na popularności, wykraczając poza strefę edukacji wojskowej w pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku. VUCA przeżywa od tego czasu renesans zarówno w koncepcjach wojskowych, jak i w koncepcji przywództwa strategicznego. Rozwinięciem tej koncepcji jest często powtarzane obecnie przekonanie, że tworzenie strategii dla przedsiębiorstw pozbawione jest sensu. Nikt bowiem nie jest w stanie przewidzieć przyszłości na tyle daleko i na tyle pewnie, aby jakikolwiek plan mógł mieć sens. Obie wspomniane wcześniej koncepcje pozwalają zrozumieć, dlaczego wszystko płynie, często w taki sposób, że trudno jest nam się na czas przygotować i zarządzić samą zmianą oraz jej skutkami. Opisane teorie niestety nie uzbrajają nas w efektywne narzędzia. Cóż, trudno, świat się zmieniał, zmienia i zmieniać będzie, a naszym zadaniem oraz rolą jest przygotować jak najlepiej organizację do zmiany i nie pozwalać, aby za każdym razem się rozpadła. A może jednak nie jest tak źle? Może jednak nie jesteśmy całkiem bezsilni? Kilka lat temu, to jest chwilę przed pandemią COVID dziewiętnaście, miałem ogromną i niestety niepowtarzalną już przyjemność wziąć udział w wykładzie amerykańskiego profesora Harvardu Claytona Christensena. Przyznam się, że do dziś jestem pod ogromnym wrażeniem tego spotkania oraz publikacji, do których później dotarłem. Opublikowana przez niego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku książka pod tytułem The Innovation Dilemma była wynikiem prac nad analizą przyczyn oraz przebiegu gruntownych zmian zachodzących na poszczególnych rynkach. To właśnie tu pojawia się znana dziś i nie zawsze jasno rozumiana koncepcja Disruption Innovation. Dodam tutaj dla potrzeb moich wywodów Disruption Innovation w wersji klasycznej, bo jak domyślasz się z tytułu tego odcinka, będzie również digitalna odmiana tej teorii. Ale od początku. Jak każda epokowa teoria, także ta doczekała się wielu zwolenników i przeciwników, wiele odmian i wariantów. Ja postaram się przedstawić jej sens w możliwie najprostszy sposób.
Zatem przenieśmy się do lat pięćdziesiątych poprzedniego wieku. I B M rozwija technologię obliczeń, dostarczając na rynek kolejne modele komputerów. Głównymi odbiorcami tej technologii są organizacje rządowe, bogate uniwersytety i największe firmy amerykańskie, takie jak G E, Ford i Coca-Cola. Komputer kosztuje sześćset do siedmiuset tysięcy dolarów, a I B M ma nawet trzydzieści procent marży na nim. Wszyscy pamiętamy film Ukryte działania, w którym opisana jest historia kobiet, które ulokowane w piwnicy biura NASA dokonują obliczeń matematycznych dla naukowców przygotowujących kolejne kroki podboju kosmosu. I B M siedem tysięcy dziewięćdziesiąt został zainstalowany w NASA w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. W kolejnych latach rozwijana była technologia masowych obliczeń przeznaczona dla zadań profesjonalnych. Zatem rodzi się pytanie, dlaczego I B M nigdy nie zdominował rynku komputerów P C. Jak to się stało, że przedsiębiorstwo, które miało wszelkie zasoby, aby wygrać ten wyścig, nawet dobrze w nim nie wystartowało? Pamiętajmy, że w tym czasie I B M, jak nikt inny, rozumiał potrzeby klienta, dysponował stosowną technologią i, co równie ważne, dysponował niezbędnymi środkami. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku ówczesny prezes I B M, Thomas Watson, powiedział: myślę, że wartość światowego rynku komputerów personalnych to może być pięć sztuk. Dokonano prostej analizy. Jaka była średnia wartość sprzedawanego w tym czasie urządzenia? sześćset tysięcy dolarów z marżą trzydzieści procent. Jaka była spodziewana cena peceta? dwa tysiące dolarów przy marży dziesięć procent. Jaka była wartość rynku? Nie wiadomo, ale oceniono ją nisko. I w tej właśnie chwili menadżerowie odpowiedzialni za strategię I B M zrobili to, co umieli najlepiej, czyli wykonali analizę zwrotu z inwestycji. Podjęto decyzję i nie zainwestowano. I tak I B M nigdy nie zaistniał poważnie na rynku P C. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku Ken Olsen, założyciel Digital Equipment Corporation, jednego z liderów dostawy technologii obliczeniowej, powiedział: nie ma żadnego powodu, dla którego ktokolwiek chciałby posiadać komputer we własnym domu. Zdarzyło się to dokładnie w tym roku, kiedy powstał między innymi Apple Corporation. Jestem pewien, że znasz tą historię dobrze. Kilku młodych ludzi, garaż i pomysł, aby wykorzystać szybko rozwijającą się technologię. Pierwsze P C składane były ręcznie, głównie dla zapaleńców, ale każdy kolejny złożony i sprzedany komputer przybliżał produkt do tego, jakiego oczekiwał rynek. Dalsze dzieje tej historii znamy wszyscy. Aby zrozumieć, jak to się stało, posłużymy się bardzo prostym wykresem. Na osi X wykresu mamy upływający czas, na osi Y mamy wartość, albo lepiej użyteczność i cenę dla klienta. Linia niebieska obrazuje, jak rośnie z czasem użyteczność danego rozwiązania dla klienta. Strategia niemalże każdej firmy opiera się na odpowiedzi na pytanie, co gwarantuje firmie trwałą przewagę konkurencyjną, czym będziemy odróżniać się od bezpośredniej konkurencji i wreszcie, czego pragnie klient. Zaspokajając potrzeby klienta, I B M z naszego przykładu dostarczał coraz bardziej wydajne komputery klasy mainframe dla największych klientów. Tam realizował fantastyczne wyniki, rozwijając technologię pod ich potrzeby. Przerwana żółta linia wykresu opisuje rosnące zapotrzebowanie na daną technologię. Naturalnym jest, że rynek adoptuje nowe rozwiązania technologiczne, jednak dzieje się to znacznie wolniej niż technologia ta jest rozwijana. Gdy niebieska linia przecięła od dołu linię żółtą, nastąpiła chwila, gdy I B M zaczął podbijać rynek i dalej rozwijał swoją technologię. Jednocześnie gdzieś tam, cichutko, mała firma zaczyna rozwijać nową technologię albo nową usługę, która jest w stanie zaspokajać analogiczne potrzeby, ale w przełomowo inny sposób. W naszym przykładzie to był właśnie Apple, odwzorowany na naszym wykresie czerwoną linią.
Z każdym miesiącem i kolejnym sprzedanym komputerem, zbliżając się do żółtej przerwanej linii, nadeszła nieuchronna chwila, gdy linia czerwona przecięła linię żółtą. Jest to moment, w którym rynek zaczął porównywać starą formę zaspokajania potrzeby z nową, zadając sobie pytanie, po co mam płacić wiele więcej za dużo bardziej skomplikowaną technologię, jeśli moje potrzeby mogą być zaspokojone dużo łatwiej. I tu docieramy do kluczowej obserwacji profesora Christensena. Otóż dostrzegł on, że praktycznie nigdy lider danej technologii nie jest liderem technologii zastępującej ją. Warto zwrócić uwagę na to, że Dell i H P, którzy byli liderami laptopów, wcale nie byli liderami desktopów. A gdy duża część pracy realizowanej na komputerach przeniosła się do tabletów i telefonów, to ani Dell, ani H P już nie odegrali tam istotnej roli. Przykładów działania tego prawa można znaleźć bez liku. Osobiście uwielbiam przykłady z rynku automotive, ale myślę, że są one już tu zbędne. Czas na wnioski z historii I B M. Otóż podmiot opisany na naszym wykresie czerwoną linią to właśnie Disruptive Innovator. Przy okazji bardzo gorąco zachęcam do dyskusji pod tym odcinkiem, jak przetłumaczyć ten termin trafnie na język polski. Mi się nie udało. A tymczasem może wyjaśnię, dlaczego teoria ta jest kluczowa w rozważaniach nad digitalną transformacją. To, czego uczymy na każdym programie M B A, a zarazem to, czego wymagamy w realnym biznesie, można opisać dwoma oczekiwaniami. Maksymalizacja wyniku finansowego netto oraz dbałość o klienta. To właśnie zadowolony klient płaci nasze rachunki. Jak udoskonalimy nasz produkt bądź usługę, to sprzedamy więcej. Zwiększając przychody, będziemy także powiększać dochód. Każdy interesariusz przedsiębiorstwa, taki jak właściciel, bank, rada nadzorcza, zarząd, pracownik, a niekiedy także dostawca lub klient, wymaga, aby firma maksymalizowała przychody, marżę brutto, EBITDA, zwrot z zainwestowanego kapitału bądź zwrot z inwestycji. I to jest właśnie droga do katastrofy. Koncentrując się bowiem na codziennych wynikach, żyjąc wynikami raportów kwartalnych bądź rocznych, nie dostrzegamy rosnących i cicho rozwijających się dysruptorów rynku. Oni też często, nie mając możliwości obsługi graczy dużych i pierwszoligowych, rozwijają się w obszarach rynku, którymi nie są zainteresowani liderzy. Aż pewnego dnia technologia, produkt bądź model biznesowy dysruptor innowatora przecina naszą żółtą przerywaną linię. Dla liderów poprzedniej technologii może być już niestety za późno, aby zareagować. I tak wielu liderów z wielu branż odeszło w zapomnienie. Przyznam się Tobie, że gdy poznałem i zrozumiałem tą teorię, otworzyły mi się oczy na wiele zjawisk zachodzących w świecie gospodarczym. Dobrze, ale gdzie tu jest digitalizacja? Teoria Disruption Innovation w swej klasycznej postaci posługuje się relatywnie prostym sposobem myślenia, zestawiając ze sobą dwa czynniki, jakimi są użyteczność oraz cena. Teoria ta powstała przed erą innowacyjności oraz digitalizacji. Zakłada ona, że zmiana innowacyjna dziać się będzie na zasadach konkurencji wewnętrznej danej branży i że obejmować ona będzie rozwój technologii produktu. Innymi słowy, gdy profesor Christensen i jego zespół formułował swoją teorię, nie było widać jeszcze tego, co stanie się na skutek gwałtownego przyrostu danych, mocy obliczeniowych oraz algorytmów. Każdy klient poszukuje produktów w myśl zasady szybciej, taniej, lepiej. Chcemy, aby nasze potrzeby były zaspokajane szybciej. Zatem towar bądź usługa, aby być konkurencyjną, musi być łatwiej dostępna. Na przykład żywność dostarczana do domów czy zakupy online. Nieustannie staramy się poszukiwać tańszych sposobów zaspokajania naszych potrzeb. Oczywiście nie oznacza to, że godzimy się na obniżenie jakości naszego życia. Tak na przykład rodzą się nowe modele biznesowe oparte na gospodarce współdzielenia.
Jednocześnie oczekujemy wyższej jakości zaspokajania naszych potrzeb. Tutaj digitalny świat daje nieskończoną listę udogodnień w naszym codziennym życiu. Jednym z bardziej jaskrawych przykładów Disruption Innovation, który odwrócił branżę do góry nogami, jest WhatsApp i Messenger lub chiński WeChat. Kto z nas dziś nie korzysta z tej technologii na co dzień? Wydaje się ona zupełnie naturalna. A ja pamiętam, jak zaledwie dziesięć lat temu usłyszałem o WhatsApp pierwszy raz. Pamiętam także, jak słabej jakości oraz jak bardzo kosztowne były rozmowy telefoniczne wykonywane jeszcze kilka, kilkanaście lat temu. Dziś komunikatory internetowe dostępne są na wszystkich urządzeniach, obsługa ich jest bardzo prosta, a koszt usługi praktycznie zerowy. Rynek tradycyjnych rozmów telefonicznych umarł w czasie jednej dekady. Transformacja digitalna wprowadziła na rynek wiele nowych zasad rywalizacji i wyróżniania się, aby zaspokajać potrzeby szybciej, taniej, lepiej. O części z nich, takich między innymi jak procesy oparte na danych, ekonomia współdzielenia, wszystko jako usługi, ceny dynamiczne, globalna dostępność, segmentacja rynku, personalizacja oferty, integracja i modularność, społeczności wirtualne oraz wiele innych, opowiem w trakcie naszych spotkań. Dziś może ograniczę się do stwierdzenia, że każdy z nowych wymiarów konkurencji może stanowić wyróżnik gracza w kategorii Disruption Innovation. Już nie tylko cena i użyteczność są podstawą konkurencji. Pora na wnioski i zadanie kluczowych pytań. Co to wszystko oznacza dla naszych przedsiębiorstw i naszych produktów? Aplikowalnych wniosków jest kilka. Po pierwsze i najważniejsze, zmiana jest nieodzowna. Niestety nie można zakładać, że nasz produkt i nasza firma jest w stanie istnieć kolejną dekadę, wyłącznie usprawniając istniejące procesy i poprawiając dotychczasowe produkty. Po drugie, każda branża i każdy rynek narażony jest na disruption innowatorów. W Twojej branży, jestem przekonany, dzieje się to samo. Nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz, gdzieś tam, już w jakimś przysłowiowym garażu, rodzi się pomysł na inną formę zaspokajania potrzeby, którą Ty dziś zaspokajasz. I wreszcie na koniec, istnieje realna możliwość, że zidentyfikujesz zagrożenie i przygotujesz się na nie. Disruption Innovation w wersji digitalnej to zupełnie inne zjawisko niż to, które znamy w klasycznej formie. Powiedziałbym, że to forma dużo bardziej agresywna i bezlitosna. W świecie analogowym walczyliśmy z wielkimi rekinami, których sposób działania znaliśmy. Możliwe było opracowanie strategii i planu działania. Świat digitalny to nieustanna walka ze stadem piranii. Są one prawdziwie krwiożercze, jest ich dużo, a atak się nigdy nie kończy. Ten proces niestety jest nieunikniony. Zatem tylko od nas zależy, co z tą informacją zrobimy. Podczas naszych kolejnych spotkań opowiem Tobie dużo więcej o głównych biznesowych aspektach świata digitalnego. Postaram się dokładnie przeprowadzić Ciebie przez główne kierunki transformacji, aby dostrzec, jak wiele piramid pływa także w Twoim stawie. Omówimy także możliwe strategie obronne, w tym także strategię obrony przez atak. Najważniejszą jednak myślą, jaką chciałbym, aby wyniesiona była z tego spotkania, to podważaj własne strategie, zanim tech zrobi to za Ciebie. Cytując znanych liderów, chcesz znać przyszłość? To musisz ją sam stworzyć. Jeśli chcesz znać zasady gry panujące w Twojej branży i na Twoim rynku, sam je napisz. To właśnie Ty musisz podważać własną strategię. Jestem pewny, że nagranie to wpadło także w ręce osób, które są przekonane o tym, że ich branże nie ulegną zmianie. Proszę, napisz mi o tym. Usilnie zbieram przykłady branż, które chronią się przed zmianami digitalnymi. Do dziś takiej nie znalazłem. Pogadajmy o tym. Do zobaczenia.